Siema albo się nie ma. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Kemol, nikt inny. Dzisiejszy odcinek pierwszy i nie ostatni, czyli tak zwane zakręcenie. Zakręcenie oczywiście na stronie CSGO Skins, na której z kodem KEMOL wpisanym w tym miejscu macie do odebrania 2 zł i 10 groszy na start. Oczywiście 10% więcej przy doładowaniu. I czas dzisiaj zbadać pewną rzecz na tej stronie. Nic innego jak event. Event Gold Rush. Tak jest, jest tu parę nowych skrzynek, a także nie tylko Gold Rush, ale jeszcze tutaj wprowadzili ostatnio Tour de Unchained. Także zobaczmy, jak dzisiaj nasza rowerowa przygoda uda się na tej stronce. Zaczniemy sobie na luzaczku od skrzynki Miner Case 4,20, która w trybie Jester kosztuje 125 zł. Spróbujmy sobie takich trzy na farta. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda tutaj, jak się prezentuje. Skinki bardzo fajne tutaj są, między innymi koska. Możecie dropnąć koskę jak w prawdziwym CSGO. Uuu, hu, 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 I like it, bro. Witam, Royal Paladin. Od kiedy ten skin kosztuje 950 zł? Wróży to dobrze. Pierwsza skrzynka, taki dropik. Nic, tylko zakręcić dalej. Kolejna skrzyneczka. Uuu, <laughs> podoba mi się to, podoba mi się Miner Case. Nie wiem, czy graliście kiedyś w Clash Royale. W Clash Royale była taka karta jak Miner, która była przez wielu graczy znienawidzona. Nawet była kiedyś taka anegdotka odnośnie Nerf Miner. Nie wiem, czy to chodziło o to, że ona jest zbyt OP, czy coś takiego, ale nie o tym dzisiaj. My sobie dzisiaj zakręcimy. No dobra, ta skrzyneczka trochę gorsza. Także myślę, że 25 zł. No nie jest to najlepszy wynik, ale myślę, że możemy przejść teraz do kolejnej skrzynki. I jest to Ore Hauler Case. A zaraz pokażę coś niesamowitego. Ukryta skrzynka, o której nie każdy wie. Także naprawdę warto zostać do końca. Trzy skrzyneczki, 599 zł, 13 groszy, Empress do trafienia, MK, M41S, Mecha Industries, AWP Chrome Cannon, nowa AWP z niedawnej kolekcji, Baskill, standardowo koska, nie wiem, czy w tych skrzynkach są same kosy w ogóle. Spróbujemy, o, Mecha Industries, o niestety, ale co to jest za bardzo ładny w ogóle Mac 10. Skąd on jest? Skąd on jest? Warto by się było dowiedzieć tego. Nie znam. Pierwszy raz widzę tego skina. Prawdopodobnie są z jakiejś nowej kolekcji. Może w jakimś Factory New go można dropnąć, chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, bo nie wiem, czy wiecie, ale na przykład niektóre skiny takie jak AWP Asiimov jest do trafienia maksymalnie do stanu Field Tested, czyli przetestowana w boju. Tak jak przetestowana w boju będzie ta skrzyneczka, którą otworzę po raz trzeci z nie najlepszym rezultatem. Chrome Cannon i Baskill. Right. Right. Jest profit. To jeszcze jedno. Na zachętę. Na zachętę skrzyneczki. Uuu. No właśnie. I w tym momencie trzeba by było, wypadałoby przejść do innych skrzynek. Na przykład Short Fuse Case, tylko nie wiem, czy ja będę miał tyle floty, żeby otwierać ją każdą na Jesterze, ponieważ w tym momencie ląduje 1200 zł.
na parkiet. Ale jest szansa na fajny skin, na przykład taką AWP Wildfire, która dropi razy dwa. Razy dwa jest to jeden z lepszych skinów w tej skrzynce, ale niestety profitu tutaj nie ujrzymy. Kolejna próba. Chantico's Fire, Fire Elemental, bardzo OG skinek. Bardzo dawno wyszedł, no ale co z tego? Co z tego, jeżeli on nie jest wart tyle, ile bym tego chciał. Mógłbym to skwitować jednym słowem. L in the chat. Dobra. Ta skrzynka nie powiodła mi się najlepiej. Motherlode Case. No dobra, tam jeszcze można. Oj, kurde, dobra. Na razie nie, zaraz sobie przetestujemy. Na razie na buście. Na buście też można coś zaszaleć. Jakby był fundusz. Uuu. No niestety. Szansa była bardzo bliska, ale nie tym razem. Kolejna próba. Kolejny fail. Kolejny fail w tej skrzynce, ale chcielibyśmy wszystkie zbadać, dlatego Gold Fever Case. Fever Case to jest w ogóle nowa skrzynka w CS-ie i nawet chyba dropnąłem z niej kosę. Nie, nie dropnąłem z niej kosy jednak. 1200 zł. Ok, jeżeli Royal. A, bo to nie jest Royal Paladin, tylko Battlestar. Oj, oj, oj. Dobra, mam coś lepszego. Mam coś lepszego, co mogłoby nam tutaj dać ciekawe skinki, a mianowicie ukryta skrzynka. Klikacie w patyk, który znajduje się tutaj następnie w kill off i możecie rozłupać tego kamlota ze złotem. I czy ta skrzynka okaże się złotem dla mnie? To jest ciekawe, zaledwie 84 zł za skrzyneczkę. A jakbyśmy sobie otworzyli takie 3 i na buście jest to 500 zł. Za kliknięcie szansa na kosę 6%. I właśnie te 6% wystarczyło, żeby zapadł nam tu ciekawy element. Jakie w ogóle są tu kosy do trafienia? Trafienia. Uuu, Stiletto. Stiletto coś tam kosztuje 1700. Witam w grze. Witam w grze. Czy mogę sobie sprawdzić, uff, jakie tu są koski? No właśnie. Na przykład Butterfly Knife Gamma Doppler w wartości 122 tysięcy złotych. Okay. Bardzo ładna skórka. Talon Slaughter. Bayonet Doppler Sapphire. Okay. Warto by było tutaj spróbować, dać im jeszcze jedną szansę. Zobaczyć, czy to się uda. Monster Mashup. Potworne połączenie. Razem z tymi dwoma skinami można by tak powiedzieć, ale 420 zł. Okej, jest lekka zwrotka. Ale czy to jest. Stój, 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 stój. Wody nefrytowe, Famas. Okej, ale powiem wam, że skrzynka nie jest najgorsza. Skrzynka nie jest najgorsza, bo jak już coś zwraca. O właśnie, no i chyba przegiąłem. Chyba przegiąłem, bo chciałem ją pochwalić, ale jak jest zwrotka, okej, no. 274 zł zwrotki. Jak na to, jakie tutaj dropią skiny, no właśnie.
I to jest teraz, jak to się mówi, nie chwal dnia przed zachodem słońca, ponieważ czasem może wypaść coś takiego. To jest czas, w którym trzeba by wejść na battle. A ja wam przypominam o konkursie, na którym macie skinki do wygrania. Wiele skinków, wystarczy 8,40 wpłacić z kodem KEMOL wpisanym w to miejsce. Klikacie aktywuj, macie zaktywowane. I to są uczestnicy, którzy aktualnie są. Jeszcze nikt nie wygrał, także można spróbować swoich sił. A my może z tych nowych skrzynek coś sobie próbujemy wyciągnąć. Damy je na buście, a co? Short Fuse, niech będzie. Prospector Case, czyli ta ukryta skrzynka. Motherlode. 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 Alright, alright. Gold Fever Case. Ok, sprawdźmy sobie taką bitewkę na trzech underdog, tak jak powiedziałem wcześniej. Zobaczmy, czy to można posklejać coś do kupy. Ech, taką bitewką. Bot Michael i bot Emily właśnie dołączają do naszej rozgrywki. Ok, Code Red dla Michaela. Ale to jeszcze nas nie zadowala. Gold Tooth na moje konto, ale on dropi Monster Mashup, czyli skinka, który jest o dużej wartości. Bad Trip. Bad Trip na moje... 10 zł tylko ten skin. Co kurde? To jest czerwony skin. O. No właśnie. Underdog. Gdyby to był tylko standard, 1600 zł by było na naszym koncie. I wiele ciekawych skinów. No dobra, zatem spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Polecimy sobie z tymi, ale dorzucę coś takiego nietuzinkowego, na przykład Luxurious Case. Ok, może lepiej nie. Może Agent Case. Na czterech, na standardzie tym razem. Pokażcie, co macie przede mną schowane w tych skrzyneczkach. Na pierwszym Kumicho Dragon. Bardzo dobry skin, 150 zł. Następnie Oko Horusa. Oko Horusa, 3600 zł. Skin o wartości 3600 zł. Co za banger. Co za banger. I tym razem szala przechyliła się na moją stronę. Stronę zwycięstwa. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Jeszcze jedną dziabniemy sobie. Tym razem trochę spoza eventu. Może jakimś o, albo nie. Zatrzymamy się przy evencie, ale spróbujemy sobie minor case'a, czyli skrzynkę eventową, która już za 20 dni nie będzie na tej stronie, także musicie się śpieszyć, żeby mieć szansę ją otworzyć. Ok, standard, trzech, bum. Sprawdźcie, co tam jest w środku. Do ukrycia przede mną. Dodałem bota i samo. Nie boimy się go, bot Emily. I pokażcie, co tam macie.
Phantom Disruption na moje konto. Disruptor, przepraszam. Jest to zwycięstwo, ale takie zwycięstwo to jak nie zwycięstwo. Ok, na razie utrzymujemy przewagę, ale przy takiej wartości bitwy nie zadowala nas to, bo Isamu aktualnie Phantom Disruptor 100, 100, uuu, witam, witam w grze. Bowie Knife Safari Mesh. Pięknie. Pięknie, no. Utrzymamy tą przewagę. Nie ma co ukrywać. Życzę, żeby moi przeciwnicy nie dropnęli czegoś podobnego co ja, ponieważ może się to wiązać z pewnymi komplikacjami w tej batalii. Utrzymałbym to, jak to leci aktualnie. Ok? Pepe Bison Brass na moje konto i chyba nic nas nie zatrzyma przed wygraną. Monster Mashup na podbitkę. Dziękuję bardzo, bo cię i samu. Pyk, zgarniamy sobie. Może coś jeszcze sobie. O, może teraz jak mam trochę funduszu, spróbować sobie. Okej. Wycofam się z tego. Może Motherlord Case. 2000 zł. Sprawdźmy to. Bum. Poprosiłbym coś ładne. Uuu, przejdź. Przejdź, przejdzie. Co jest? Kiepsko. Dajmy jeszcze jedną szansę. Jak to się mówi, do 6 razy sztuka i właśnie to się opłaciło. Green Energy, Battle Star i Rare Special Item. A co tam w środku się chowa? Przede mną? Co to są za noże tu? Uuu, <laughs> Bayonet Phase 2 Doppler. Dziękujemy. I 1500 zł ta AWP kosztuje? Okej, no ta <laughs> skrzyneczka zbudowała mi dzień. No chyba jak tak idzie, to warto jej dać jeszcze jedną szansę, ale tym razem zrobimy ją pod włos. Otworzymy tylko dwie skrzynki, żeby złamać trochę schemat. To nie było dobre złamanie schematu, ale mam pewien pomysł. Trzeba dać szansę. Jak wszystkie, to wszystkie. Otwórzmy Gold Fever Case. Jest ona trochę kosztowna, ale przedmioty znajdujące się w tej skrzynce są niczego sobie. Na przykład taka Gold Arabeska. To jest marzenie, o którym chciałby każdy marzyć. Witam w grze! Ale to niestety nie jest. <laughs> To niestety nie jest proficik. Także wróćmy sobie może lepiej do batelki, to nam chyba nieco lepiej wychodziło. Ale Jestera bym tutaj nie likwidował mimo wszystko, tylko spróbowałbym tutaj Short Fuse Case, Ruined Case, Motherlord, Donut Case, ok. I jeszcze Temple. A co to? Underdog na trzech bitewka.
I sprawdźmy to, bo to może być ładne zakończenie tego materiału. Ładne zakończenie tego materiału, jeżeli ta bitwa okaże się zwycięska. A jest taka szansa, ponieważ Boty sam w pierwszej skrzynce dropi kosę i jest to Bayonet Slaughter, M9 Bayonet Slaughter. Bardzo dobry traf. Teraz Graven na konto Michaela. Na razie nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, no właśnie. No właśnie, mimo tego, Michael, proszę cię. Proszę cię, Michael, życzę ci jak najlepiej. Życzę ci jak najlepiej w tej skrzynce. Co to jest do trafienia? Karambit Lore. Ten scout kosztuje 3000 zł. Okej. Jak to się mówi, ryzyk fizyk. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Standardowy tryb na trzech. Paula. Witam, witam panią w grze. Botisamu. Pokażcie, co macie do zaprezentowania. Co macie w swojej ofercie. Początek nie najlepszy. Muertos. Ale utrzymamy tą przewagę. Jeżeli przewaga do końca gierki będzie na naszą korzyść, będzie to wyglądać wspaniale. Trzy skrzynki do końca. Okej. Uuu, Fennec Fox. 2600 zł. A nie, to jest Jongur. Uuu. Oj, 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 czy to był Maxim z tej skrzyneczki? Chyba tak, coś na podbitkę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tym pięknym akcentem z Butterfly Lorem. Jak widzicie, raz po raz warto postawić wszystko na jedną kartę. Tymczasem Bayonet Lore wygrywa nam ten odcinek. Skin dla Was. Skin dla Was, poczekajcie, sprawdzę sobie, co tutaj mamy. Taki Glock, Bullet Queen. Odbieramy. Wystarczy skomentować film, zostawić łapkę w górę. W tym miejscu wpisać kod KEMOL. I to tyle. Oczekując ofertę wymiany, Krystyna składa mi ofertę o Glocka, który będzie dla Was do wygrania. Potwierdź ofertość, potwierdź zawartość oferty. Potwierdzamy, akceptacja wymiany. Dziękuję bardzo. I ten skin niedługo ląduje do Was. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Cześć.